Panie, w tej świętej chwili, zanim słońce w pełni się obudzi, staję przed Tobą. Poświęcam to rano Tobie z całą władzą, jaką daje mi Twój duch. Odrzucam teraz w imieniu Jezusa wszelką złą influencer, która próbowała się wznieść podczas poranka. Ważne jest, abyś zapisał się na kanał i pomógł modlitwom Ojca Pio dotrzeć do większej liczby zrozpaczonych serc. Potępiając wszelkiego ducha ucisku, wszelką udrękę, która próbowała zająć moje serce po przebudzeniu, niech Twój ogień, Panie, spali całą negatywną atmosferę wokół mnie. Oświadczam, że wszelkie zmęczenie duchowe, wszelki ciężki umysł, każda myśl o porażce lub zniechęceniu traci teraz siłę. Przyjmuję Twoją obietnicę, która mówi, będę Cię szukał o poranku. I oto jestem przed Twoim ołtarzem, otwierając oczy duszy, uznając, że to nie jest tylko kolejny dzień, to nowa szansa na życie w pełni Twojej woli. Panie, oddaję mój dom pod Twoją opiekę. Oświadczam, że całe otoczenie wokół mnie jest teraz oczyszczane i namaszczane mocą Ducha Świętego. Żaden strzał wycelowany przeciwko mnie nie odniesie sukcesu. Żadne przekleństwo rzucone potajemnie nie będzie miało skutku. Teraz anuluję wszelkie ukryte więzy, wszelkie plany spiskowane w ciemności przeciwko mojemu życiu, mojemu zdrowiu, moim finansom, mojemu pokojowi i mojej misji. W imieniu Jezusa rozkazuję, wróć teraz, duchu zamieszania, duchu strachu, duchu oskarżenia. Jestem dzieckiem Boga Najwyższego i przywdziewam zbroję wiary, miłości i prawdy. Oświadczam, że mój duch jest zharmonizowany z niebem. Nie będę rządzony przez chaos tego świata, lecz przez głos ducha, który we mnie mieszka. Ojciec Pio nauczył nas, że modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy, i dzisiaj dzierżę tę broń z żywą wiarą, z przekonaniem, z czcią. Panie, otwórz niebiosa nade mną tego ranka. Mów do mnie. Kieruj moimi krokami. Uwolnij mnie od błędnych dróg, pochopnych decyzji, destrukcyjnych sojuszy. Odrzucam wszelkie rozproszenie, które próbuje ukraść mój duchowy fokus zaraz po przebudzeniu. Odrzucam pośpiech, niepokój i światowe myślenie, które próbują mnie opanować zaraz po obudzeniu. Oświadczam, że dzisiaj będzie inny dzień, ponieważ oddaję wszystko Tobie na początku. Żadne zło nie wyprzedzi mnie, żadne podstępy ciemności nie odniosą sukcesu, ponieważ dzień został oddany, poświęcony, zapieczętowany i chroniony przez Twoją moc. Duchu Święty, namaszczaj mój umysł, odnów moje wnętrze. Nie chcę zaczynać dnia tak samo jak wczoraj. Chcę wzrastać, uczyć się, rozwijać.
duchowo i żyć w świętości. Dotknij teraz moich emocji, usuń ze mnie wszelkie zmartwienia, które próbują mną rządzić zaraz po przebudzeniu. Głęboko oddycham i czuję Twoją obecność wdzierającą się w każdą komórkę mojego ciała. Budzę się w pokoju, budzę się w wierze, budzę się w zwycięstwie. Panie, teraz przyzywam Twoje anioły, aby otaczały mój dom. Niech żaden duch zakłócenia nie znajdzie luki. Niech żadne otoczenie nie zostanie opanowane przez ciemność. Światło, światło Boże, wdzieraj się do mojego domu, wdzieraj się do mojej duszy. Gdzie jest ciemność, niech będzie światło. Gdzie jest strach, niech będzie odwaga. Gdzie jest niepewność, niech będzie zaufanie do Pana. Deklaruję, to jest dzień, który uczynił Pan, a ja wstanę w nim jako wojownik, wojowniczka światłości. Całe zgromadzone zmęczenie duchowe, każdy niewytłumaczalny ładunek emocjonalny zostawiam teraz przed krzyżem. Nic nie powstrzyma mnie przed postępem, przed marzeniem, przed poruszaniem się zgodnie z Twoim celem. Odłączam się w imieniu Jezusa od wszelkiej negatywnej energii przechwyconej podczas snu. Niech krew baranka pokryje mój umysł i całkowicie mnie odnowi. Panie, niech słowa, które dzisiaj wypowiem, niosą moc. Niech moja usta będą instrumentem budowania, kierownictwa, pocieszenia. Niech nie zaczynam tego dnia narzekając ani szemrząc, lecz deklarując z odwagą: Bóg jest ze mną, Bóg jest za mną, Bóg idzie przede mną. Ojciec Pio mówił, że lepiej mieć serce bez słów niż słowa bez serca. Ale dzisiaj, Panie, daj mi słowa z ciężarem wieczności i serce pełne prawdy. Niech ta modlitwa dotrze do Twojego tronu jak przyjemny zapach, a Twój duch niech się raduje z mojego wstawania. Podnoszę ręce i prorokuję. To będzie dzień otwartych drzwi, widocznych i niewidocznych uwolnień, jasnego kierunku, niespodziewanych błogosławieństw i pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Od tego momentu deklaruję: żaden duch rozproszenia, konfliktu, ani zniechęcenia mnie nie dosięgnie, ponieważ jestem osłonięty na w Twojej obecności, ukryty na w Twoich obietnicach i przyodziany na w duchową władzę. Dziś budzę się z celem, dziś budzę się z jasnością. Dziś kieruję moim porankiem i kładę ten dzień pod panowanie nieba.
Niech Twoja wola, Panie, będzie spełniona od pierwszej minuty do ostatniej. W imieniu Jezusa. Amen. Panie, tak jak byłeś z Twoimi sługami przez wieki, wołam, abyś był ze mną w tym dniu, który się zaczyna. Ty byłeś z Jozuą przed murami Jerycha, a kiedy on wstał wcześnie, przed wschodem słońca, w tej chwili Ty dałeś kierunek i rozkaz zwycięstwa. Tak samo ja wstaję, zanim świat mnie przyciśnie, zanim pojawią się wyzwania, aby usłyszeć Twój głos i przejąć władzę, która pochodzi z góry. Z tą samą wiarą, co Jozue, ogłaszam, że każdy mur, który mnie otacza, upadnie. Niech niewidoczne przeszkody, które próbują mnie zatrzymać, zostaną zniszczone. Idę naprzód jak duchowy wojownik. Dzisiaj, Panie, nie akceptuję życia. Na impulsie nie akceptuję życia w trybie automatycznym. Chcę żyć z celem, prowadzony przez Twojego ducha, inspirowany Twoim tchnieniem życia. Tak jak Dawid, który mimo że był lekceważony przez swoją własną rodzinę, został namaszczony na króla. Również pamiętam, że Pan widzi serce, a nie wygląd. Kiedy nikt się nie spodziewał, Ty go wezwałeś. Kiedy nikt nie widział wartości, Ty go wywyższyłeś. Niech ten poranek będzie naznaczony tym samym dotykiem wyboru. Niech nie przejdę niezauważony przed Twoimi oczami. Niech będę pamiętany przez niebo, odwiedzany przez Twoją łaskę, prowadzony przez Twoje ręce. Ojciec Pio mówił, kto się modli, ten się ratuje, kto się nie modli, ten się potępia. I ja wybieram modlitwę. Wybieram szukać Ciebie. Wybieram ugiąć się przed Twoją mocą, bo wiem, że żadna siła w ciemności nie jest większa niż dziecko Boże klęczące na ziemi. Panie, jak Eliasz, teraz wzywam ogień, który spala wszystko, co nie pochodzi od Ciebie. Ogień, który oczyszcza, który uświęca, który oddziela, który odkrywa. Niech ten ogień przyjdzie na nieczyste myśli, na zagubione uczucia, na cały zgromadzony zapał. Niech będzie ogień duchowy tego poranka, Panie, i niech ten ogień mnie obudzi. Tak jak prorok usłyszał Twój głos w ciszy jaskini, niech ja również usłyszę Cię w małych rzeczach. Niech ten poranek nie będzie zwyczajny. Niech mój duch dostrzega znaki. Niech rozumiem kierunki. Niech nie rozpraszam się hałasem, lecz łączę się z Twoją istotą. Jezus, Ty byłeś największym przykładem modlitwy. Jeszcze ciemno, przed wschodem słońca wychodziłeś, aby się modlić. I to w ciszy poranka rodziły się największe decyzje. Naucz mnie robić to samo. Naucz mnie kochać to, co tajne, ukrywać się w Ojcu, znajdować w ciszy pokarm dla duszy.
Niech moja modlitwa dzisiaj przemieni mnie od wewnątrz na zewnątrz. Niech to nie będzie tylko rytuał, lecz prawdziwe spotkanie z Twoją mocą. Ojcze, dzisiaj nie akceptuję zaczynać mojego dnia ze strachem, ciężarem, wątpliwościami. Ogłaszam w imieniu Jezusa. Mój duch jest czujny, mój umysł jest związany z Twoim słowem. Moje stopy będą chodzić po prostych ścieżkach, a moje oczy zobaczą Twoje działanie. Zawodzę każdą pułapkę przygotowaną. Anuluję każdy sidło zmontowane w cieniu. Złamać teraz, Panie, swoją potężną ręką każdą klątwę dziedziczną, każdy powtarzający się cykl, który próbuje dominować nad moimi dniami. Łamię wszelkie wzorce niepowodzenia, wszelkiego ducha niedoboru, wszelką rodzinną opresję, każdą strzałę zazdrości i manipulacji. Wróg nie będzie miał dostępu do mojego domu, mojego umysłu, moich planów. Wołam teraz jak wojownik w środku bitwy. Wstań, Panie, niech Twoi wrogowie będą rozproszeni. Niech Twoje światło świeci tak jasno tego poranka, że żadny cień nie będzie mógł pozostać. Niech Twoje imię będzie wywyższone od początku mojego dnia, a moje usta ogłoszą zwycięstwo, choć moje oczy jeszcze tego nie widzą. Bo wiara nie zależy od wzroku, zależy od pewności, że Ty jesteś wierny, aby spełnić. Ojciec Pio nosił w sercu słowa Jezu Mario jak wieczną tarczę. I dzisiaj, ogłaszając te słowa z wiarą, czuję ciężar niebiańskiej ochrony nad sobą. Jezu Mario, bądź moją siłą i moim schronieniem. Obejmij mnie swoim płaszczem, prowadź mnie swoją miłością, wzmocnij moją duszę swoim przykładem. Niech każda decyzja, którą podejmę dzisiaj, będzie kierowana Twoją mądrością. Niech każde drzwi, które się otworzą lub zamkną, będą wynikiem Twojej woli. Panie, oddaję Ci ten dzień. Od początku do końca jest Twój. Niech nic mnie nie oddzieli od Twojego ducha. Niech nie rozpraszam się hałasem świata. Niech będę mocny w wierze, lekki w duszy i silny w walce. Ogłaszam w imieniu Jezusa, to będzie zwycięski dzień, produktywny dzień, dzień pełen Twojej chwały. Słowa śmierci rzucone przeciwko mnie nie będą miały mocy. Deklaracje upadku, niepowodzenia lub smutku padają teraz na ziemię. Ustalam się z niebem, przywdziewam Twoją prawdę i z wiarą ogłaszam, nic mnie nie zatrzyma, ponieważ większy jest ten, który jest we mnie, niż ten, który jest na świecie. I tak kończę tę modlitwę poranną z pełnym zaufaniem do Boga, który słucha, widzi, odpowiada i działa. Niech mój duch będzie w pokoju, niech moja wiara będzie żywa, niech moje życie będzie odzwierciedleniem Twojego światła.
Dziękuję Ci, Panie, za to, że mnie słyszysz, za to, że podnosisz mnie przed świtem, za to, że budzisz mnie do mojego celu i za to, że uczysz mnie, że przed wszystkim muszę Ciebie szukać. Niech moja dusza nigdy o tym nie zapomni. Niech wszystkie moje dni zaczynają się tak, klęcząc przed niebem i stojąc przed światem. W imię Jezusa. Amen.